Siemaneczko, ziomeczki, muszę was przeprosić. Niestety nie udało mi się wrzucić odcinka na YouTube'a, a tutaj naprawdę mi dobrze szło. Ale powiem wam, że w ostatnim odcinku, którego nie oglądaliście niestety, bo mi się nie udało wrzucić, stworzyłem własny silnik i dwie gry. Nawet mi dobrze jedna poszła. <clears throat> Planowaliśmy też temat horror. Więc przepraszam, ziomeczki, mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Ale no przepraszam. No to <clears throat> dziękuję za wszystkie łapki pod ostatnimi filmami. I rozpoczynam badanie tematu polityka. Tak wiem. <clears throat> Szkoda, że mi nie udało się wrzucić, ale przepraszam was, przepraszam. Okej, temat polityka nam się udało zbadać, więc teraz stworzymy nową grę. Temat polityka, gatunek symulacja może być, platforma PC, silnik gry to nasz najnowszy i może symulator polityka. Tak, <clears throat> były niedawno wybory prezydenckie, pierwsza tura. Co tam? Wszyscy. Dalej. Grafika 2D V2. Spocznij produkcję. Silnik, no, musi być duży silnik. Rozgrywka też. Wyjście i zadanie tak małe. A tam było po prawej stronie, mogliśmy, coś tam było. Zapomniałem tego wziąć. Ale dobra, dialogi, no to trochę muszą być w symulatorze polityka. I okej, tak może być. Coś tam gadają o państwie, no bla bla bla. Symulator polityka, tak, to będzie hit. Dźwięk trochę, grafika i projekt świata. Projekt świata nawet na maksa dam, grafika no, tak prawie. I okej.
Jestem ciekawy, jak mi pójdzie ta gra. Będę się śmiał, jak pójdzie jakoś dobrze. Dobra, nowe rekordy. Może pójdzie dobrze, bo nowy rekord w technologii i w designie. Wydajmy grę. Zobaczmy recenzję. Okej. O! Ziomeczki. 10! No i proszę Państwa. Proszę Państwa, jak będzie 10... Nie, nie będzie 10, a może? Nie, 9. Proszę Państwa, ziomeczki, panie i panowie, ta gra nam przyniosła sukces. Przyniesie. Jeszcze nie przyniosła, ale mamy dobre recenzje. Ale 100 tysięcy przekroczymy. Okej. Nie, jeszcze nie przenosimy się do biura, bo zbankrutujemy. Tam się więcej opłat miesięcznych jest. Może zrobimy kontrakt jakiś. Spoko. Symulator polityka, no. Wiadomo było przecież, że to będzie hit. Tutaj to było z poprzedniego odcinka, zrobimy raport może o tej grze. No, sorry, naprawdę sorry, że nie udało mi się wrzucić. Okej. Nam poszło. I teraz symulator polityka. Zobaczymy, co tam źle zrobiliśmy, że nie mieliśmy tego wszystkiego na 10. Ale to było dobre. Okej, i H projekt poziomu. No mogliśmy dać trochę na maksa, ale w sumie... Ale okej. <clears throat> Nie jestem zły, że nie mam samych dziesiątek, ale... Okej, to zbadamy coś. Zbadajmy edytor poziomów. 2 miliony i 300 tysięcy zarobiliśmy na symulatorze polityka. Edytor poziomów, ok. I stwórzmy jeszcze jedną grę. A może jeszcze zbadamy nowy temat, żebyśmy mieli o czym. Polowanie. Polowanie. Symulator polowania. Mam już pomysł na grę XD.
Tak w ogóle, jak skończymy tą grę albo zbankrutujemy, nie wiem, czy może skończymy, to kontynuować tam się da i czy zrobić jakąś inną serię. Piszcie w komentarzach, czy ta seria wam się podoba w ogóle. Polowanie, symulacja i PC, silnik gry oczywiście nasz, to wspaniały symulator myśliwego, o, symulator myśliwego. Wszyscy dalej, grafika 2D V2. Robimy wszystko tutaj. Ok, silnik musi być duży, rozgrywka też, opowieści i zadania takie małe. Ok, projekt poziomów musi być duży, sztuczna inteligencja no też w sumie i dialogi w ogóle. I teraz okay, jest ten etat, projekt świata musi być duży, grafika trochę bardziej i dźwięk jakoś mało, mniej niż połowa. Może nam przyniesie to sukces. Zobaczymy. Nowy rekord też. I zobaczymy recenzję, zaraz będą. Nie, jeszcze nie przenoszę się do lepszego biura. Okej, symulator myśliwego. I proszę Państwa, 10 i będzie 10. Game Hero nam zepsuł opinię o grze, ale 9,75. Mamy sukces w naszej firmie do gier. Jeszcze raz Wam przepraszam, że nie udało mi się wrzucić poprzedniego odcinka. Okej, więc trzymajcie się, ziomeczki, dajcie łapkę w górę, jeśli filmik Wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie i no i jeszcze coś tam róbcie, no. Jak chcecie pograć w tą grę, to ta gra jest na Steamie, jest płatna, ale dobra. To do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!